Now I lay me down to sleep. Pray the Lord my soul to keep. If I die before I wake, pray the Lord my soul to take, take.
Siemano, siemano. No jest godzina dziesiąta czterdzieści, dzisiaj wyjeżdżam troszeczkę później, ale jest takie, takie miejsce, że aż szkoda wyjeżdżać. No więc nocowałem dzisiaj, nocowałem dzisiaj nad jeziorem Goldopiwa. Trochę dziwna, naz-, na, dziwna nazwa, no ale tak się nazywa to jezioro Goldopiwa. A kieruję się na Gołdap. Więc dzisiaj pewnie albo będę nocował przy granicy Kaliningrada, albo, albo pojadę troszeczkę w dół, przy jeziorach też. No zobaczymy. Właśnie jestem, jestem w, w czerwonym, jestem w Czerwonym Dworze. No, przyjechałem tutaj zobaczyć, czy, czy w ogóle wody nabiorę. Chyba coś tam jest. Wiem, że najpierw trzeba zapytać. To może pójdę zapytam. Jeżeli to działa, to nabiorę wodę. Gitara. Dobra, zapytałem, pani pozwoliła. Jeździłem w różnych miejscach. O kurna. Czekaj. O. Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie.
Kurna, nie nabiorę tej wody. Jest trochę brudna. No niestety. Kurna mania. Dobra, zapytam pani, zapytam panie, czy ona mi da wodę. No dobra, w końcu, w końcu nie nabrałem tam wody. Bo ta pani mówi, że jej syn nabierał tydzień temu, tylko że tam kurna na dole to dużo czego urosło na dnie tego wiadra, żeby skrobać i to wszystko roz... Dobra, no to nabrałem wody, poprosiłem dwa bidony. <coughs> Mm. <coughs> Kurna, muszka wleciała. No dobra, to kieruję się na Gołdap. No właśnie, nie wiem co to jest. To niezły wężyk. Dobra, zdjęcie zaraz zrobię zdjęcie i wkleję wyżej. Ale się gorąco zrobiło. Dzisiaj po prostu piękny dzień. Dzisiaj, no i prognozują kolejne dwa trzy dni. Będzie pogoda fajna. Bardzo lubię te znaki. No, zrobiłem przystanek na chwilkę. Się zatrzymałem. Powiem szczerze, ja byłem na Mazurach, ale w jednym miejscu, ale tak żeby po Mazurach pojeździć, to nie. Słyszałem tylko, że Mazury są piękne. Ale posłuchajcie, to jest coś niesamowitego. Kurno, za każdym razem w swoich filmach o tym mówię. Ale tutaj w sumie kamera tego nie oddaje. Szkoda. Kurna, jak na pulpicie Windows X P.
A, za pagórkiem otwierają się przestrzenie. Ale ładnie. Chyba po raz trzeci będę jękał. Kurna, te kocie łby to po prostu jakaś plaga.
Now I lay me down to sleep. Pray the Lord my soul to keep. If I die before I wake, pray the Lord my soul to take, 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 take.
No teraz będzie prawdziwa przygoda. Główienka. O. No godzina piętnasta, tam dwadzieścia z groszami. Zobaczcie, jaką mieścinę znalazłem. Tutaj jest, e, no jest gdzie usiąść w środku. A, a tam część namiotu, co nie wysuszyłem go. Coś sobie zrobię do jedzenia tutaj.
Uff, jadę dalej. No dobra, to jadę, bo jestem dosłownie, dosłownie mm, za Gołdapem. Gołdap jakieś może dwa kilometry za mną. Teraz jadę na, mm, w stronę Suwałk, a bardziej przez Puszczę Romanowską. Do Puszczy Romanowskiej mam ze trzydzieści kilometrów, mam przejechane dzisiaj już sześćdziesiąt, jest godzina szesnasta trzydzieści. I zobaczymy. Mm, może faktycznie, jak moja żona mówiła, że żeby nie przesadzać z tymi kilometrami, żebym te dwieście pięćdziesiąt kilometrów mógł wrócić z powrotem do samochodu. Bo w takim razie to jestem tak udupiony, że po prostu nawet nie chcę myśleć o tym. No i oby nie, do, nie, nie, nie nabawiać się kontuzji, bo, bo już powrotu nie ma. W sumie tak i tak jest powrót około dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Więc tak.
Pray the Lord my soul to keep.
Pray the Lord my soul to keep.
If I die before I wake,
If I die before I wake,
pray the Lord my soul to take, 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 take.
Cześć. Właśnie tak wiedziałem, że będę jechał przy granicy z Kaliningradem. E, tą trasę, co pokonywaliśmy mm, Suwalszczyzna, pod tytułem Suwalszczyzna mam na kanale film, gdzie przez Augustów, Suwałki, uff, przy granicy kaliningradzkiej też jechaliśmy. I właśnie stamtąd, <clears throat> tylko że jechaliśmy stamtąd, jechaliśmy w tamtą stronę. A tutaj, a tutaj nawet, e, nawet w swoim filmie miałem kawałek takiego, mm, powiedzmy, ujęcia, że podchodziłem tutaj do tego cmentarza. Właśnie to nagrywałem. No to jeszcze raz nagram. No. Widzicie? Cuda się zdarzają. No dobra, to zapierdzielam w tamtą stronę. I mam nadzieję, że będzie dobrze. Posłuchajcie, sytuacja jest taka, że ta kałuża pewnie jest bardzo głęboka. Kurna mania. A... Hmm. Kurna, nie mam jak sprawdzić tego. Uff. Nogi mokre.
Nie, to mokre nogi od razu. Chyba że... Chyba że pojadę tędy. Brzegiem. Może się uda. Może się uda tam. Nie no, mam... Mam tylko jedną. Jakby. No cóż. No dobra, i tak i tak trzeba jechać. Czekaj. A, zarzucę na ostatnią. O kurna mania. <laughs> No to nieźle, bo tam bym nie przyjechał. O ja pierdzielę. Dzięki ci Boże. <laughs> Jedziemy dalej. <laughs> No godzina w pół do siódmej. W sensie osiemnasta trzydzieści. Jestem w, jestem w Puszczy Romanowskiej, no w sensie nadal. Nadal jestem w Puszczy, w Puszczy Romanowskiej. Zrobiłem siedemdziesiąt trzy kilometry. No i teraz nie wiem, już zamontowałem światło, tylne, przednie. Zobaczymy, jak tam nas, jak mnie pokieruje. Jeżeli, jeżeli gdzieś, no nie wiem, jakoś tak nie chce mi się nocować tutaj, to będę jechał jeszcze tak do stówki i zobaczę dalej, jak tam będzie dalej. Ale będzie, będę jechał wieczorkiem. Po ciemku. Dobra, to się nie przyłączajcie. To nadal jedziemy. Odjechałem od ostatniej rozmowy jakieś pięć kilometrów. No i robi się coraz ciemniej. No i coraz chłodniej, bo jeszcze niedawno było czternaście, teraz było od godziny dziesięć, a teraz już dziewięć stopni. Dobra, na razie jadę, zaraz dalej zobaczymy. Hej, hej, hej. No teraz akurat będę przyjeżdżał, nie wiem, czy to miejscowość, czy to tylko nazwa Maciejowita jakiś.
Także na razie jadę. Na razie mam dziewięćdziesiąt dwa, dziewiętnasta dziewięć. No, jakieś trzy kilometry wstecz, cztery. Tam w głuszy jechałem. Posłuchajcie, taki odgłos, nie wiem, albo żubry, jeżeli tutaj są, albo no, podobny do niedźwiedzia, chociaż dużo zwierząt wydalają takie dźwięki, ale aż taki, nie wiem, no, no duże zwierzę wydawało taki kurna bas. Jakby ktoś pytał, to latarka to jest Konwój S dwa plus. Fajny sprzęt, daje radę jak trzeba. A, pierwsza gwiazda się pojawiła na niebie. Dobra, ja się wyłączam. Włączę się, jak będę się rozbijał. O, pokażę. Momencik. O. No. Siemka, siemka. Eee, dopiero dotarłem teraz do Doliny Rospudy. Kurna, tam jakiś samochód e, stoi z małolatami. O, tak się zastanawiałem, czy ten, czy, czy właśnie zostawać tutaj, bo ten rower i tak dalej. Ale widzę, no, że tam na plaży nie za bardzo, kurna, jest gdzie. No to więc tutaj postanowiłem. Postanowiłem, o, w tym miejscu rozbić się. A tutaj już mamy i wiaty. I wszystko mamy tutaj. Jest godzina, godzina dwudziesta trzydzieści pięć. Nie wiem, no zaraz pewnie zdejmuję z tego i kładę się, no w sensie rozbijam namiot i kładę się spać. Coraz bardziej wygląda to jak dom. Ale mokro jest, kurna. No, około siedmiu stopni. Albo sześciu nawet. Z tego co tam, z tego co tam mówili. Przepraszam, z tego co tam widziałem w komputerku, że siedem stopni było. A ponoć dzisiaj będzie do pięciu, bo to są Suwałki. Ta narzuta, tą co teraz narzucam, tą drugą przeciwdeszczową, ona już drugi dzień mokra. Także, także tak.
No dobra. To jeszcze się włączy. No dobra, łóżeczko gotowe. Jeszcze tylko ostatni, ostatni pudryk, czyli wrzucenie tego do... Zobaczcie, jak to tutaj fajnie się rozkłada. No. No i będę spał tutaj po środku.
Try this, try that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear. This, try that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear.